Środa, 31 stycznia, godzina 18. Wielki Brat Zachód. No ale gdzie? Pałac Potockich, Rynek Główny 20, oczywiście w Krakowie, oczywiście w Polsce, na Starym Mieście. Ale gdzie to? To tutaj, na rogu Brackiej i Rynku. Można dojść od Grodzkiej, można dojść od Brackiej i można od Ratusza. Pałac Potockich, Rynek 20. I uwaga, KBF, Krakowskie Biuro Festiwalowe. No i właśnie tutaj przywita mnie pan Łukasz Wojtusik z powodów, dla których napisałam książkę. Podam mu zupełnie nowe powody niż poprzednio podałam innym redaktorom. O tym mogę Was zapewnić. No oczywiście należałoby powiedzieć po krakowsku pan redaktor Wojtusik, bo w Krakowie, jak sądzę, nadal obowiązują tytuły. Pamiętajcie, 31 stycznia w środę o 18:00. Wielki Brat Zachód. Fragmenty Wielkiego Brata przeczyta Bożena Adamkówna.
Bardzo gorąco zapraszamy na promocję książki i naprawdę ją serdecznie polecam. Fragmenty, które dotyczą teatru i wyjazdów na zachód, no i właśnie też i życia Kasi na zachodzie. Dużo, dużo ciekawych rzeczy. Zapraszam.
이거 스님이죠.
18, ale warto przyjść wcześniej.